Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, mój aniołku.
Dzięki, mamo.
Przepraszam, że nie mogę być z tobą, ale spójrz. Ten tort jest dla ciebie.
O rany, jak miło z twojej strony.
To najmniej, co mogłam zrobić. Wysłałam go do ciebie do pracy. Możesz się podzielić z kolegami z pracy, jeśli chcesz.
Zrobię tak, ale się cieszę.
Dobrze. Usłyszymy się.
Sefie? Czy dotarł do biura tort dla mnie?
Tak, dotarł. Dzięki.
Słucham?
Tak, był naprawdę pyszny.
A, okej. Zostawiliście coś dla mnie?
Jasne.
Już myślałam. Dzięki.
Proszę. Możesz sobie zabrać.
Chyba żartujecie? Te marne resztki są dla mnie?
No co?
Ten tort był dla mnie. Chętnie bym się z wami podzieliła. Ale nie mogliście zeżreć wszystkiego sami.
Słuchaj no, co jest w lodówce, jest automatycznie dla wszystkich. Ciesz się, że w ogóle coś ci zostawiliśmy.
Nie wierzę.
I jak tam, mój aniołku? Miałaś udane urodziny?
Tak, było dobrze.
A jak tort?
Nie dostałam ani kawałka. Wszystko mi zjedli.
Co? Ty
Wiem, nie mogę w to uwierzyć.
Nie martw się, córeczko. Zajmę się tym.
Kilka dni później.
Hej, mój aniołku. Wysłałam brownie do ciebie do pracy. Tylko ich nie ruszaj.
Coś ty z nimi zrobiła?
Sama zobaczysz, haha.
2 godziny później.
I jak tam twoi koledzy?
Chyba nie za dobrze u nich, haha.